Cześć, witajcie. Dzisiaj taka krótka historia łapania suni w Międzylesiu. Psinka pojawiła się w zasadzie nie wiadomo skąd, bytowała w niedalekiej okolicy Centrum Zdrowia Dziecka. Tam spała, tam jadła, szukała jedzenia. No, pies ewidentnie wymagał pomocy, także pojechaliśmy razem z Klaudią Socką na miejsce i udało nam się po jakimś czasie suńkę spotkać. Co było dalej, zaraz sami zobaczycie. Zapraszam do oglądania. Picie się widzę. Czekaj. Rzuciłem jej paróweczki, tylko poleci.
Chodź, może tak do samochodu wskoczy, tak za parę
Picie się. No właśnie tak. No to może się nie udać. Gdzie ona poszła? A idzie, dobra. Czy ta bidulka? A nie, tam ma wody. Jeszcze tam. Idzie. Co robi? A co, ty ją zagoniłaś? Nie.
Nie, odwróciłam się, nie było jej, zgubiłam ją z oczu.
Aha. Nie wiem, czy na spokojnie, czy... Czekaj.
Spokojnie.
Nie, poczekaj.
Idzie w naszą stronę.
To ty weź ją parówkami tak, ja się pokręcę, że niby...
Ja muszę tak koło niej kilka razy przejść, żeby niby się nią nie interesować, wiesz. Gdzie poszła tu? A tam. No oby nie właśnie. No ona chyba żarcia szuka, ale tak widzę, że jest czujna.
Przepraszam, ale wydaje mi się, że to jest więcej to to jest taki dom. Za tym pustym terenem kawałek dalej jest...
Przyszła teraz stamtąd, z lasu. Nie wiem, jak to rozegrać właśnie, czy ty przejdziesz pierwsza, czy...
Przejdę pierwszą.
Ona się patrzy na nas. Co ja myślę, że musimy przejść i udawać, że...
Dobra, i po prostu 4 razy się koło niej pokręcimy, tak?
Tak. Dajmy, chodź, idziemy, gadamy. Opowiesz mi o życiu. Ja sobie ją wezmę. O tak i w ogóle patrzcie, nawet możemy zrobić tak, że ja to zawsze jak przychodzę już tak blisko, to patrzę się w ogóle w drugą stronę, wiesz, tak specjalnie.
Idziemy na ryby.
Nienaturalnie odwracam, ludzie myślą, że jestem dziwny, ale pies mnie obcina i w ogóle myśli, że nie jestem nim zainteresowany. Nie ukrywam, jakbyś mi dała tutaj domek, to byłbym wdzięczny, tak.
I pokarciłby ci, co?
O, i dobrze, widzisz, ulewka totalna. Dobra, chodź się przejdziemy, jak będzie okazja, to ją odsmyknę, a jak nie, to też idziemy sobie powoli, powolnym krokiem i wiesz.
To wiesz.
Z psem? Trochę ryski. Dobra, jakbym wiedział, że tak będzie, to bym ją pyknął. Ale trzeba... To najwyżej powtórkę zrobimy i wtedy. No bo jak będę blisko, to już będę trzymał trochę inaczej.
Każdy się przymieszkał, no to fajnie. No, a on ten, ona nie ucieka, to jest dziewczyna.
No dobra. No taka jest, tak, jest taka elektryczna.
Tak, bo ja próbowałam podejść ją pogłaskać, ale przeszło na drugą stronę spokojnie.
Nie, nie, tak, ale taka jest, tak, będą z niej ludzie.
Tak,
Dobra, chodź, lecimy.
no powodzenia, do zobaczenia.
Nie dziękujemy. Tak, i teraz przejdziemy. Patrzymy się nie na nią, na bok się będę patrzył.
Te Międzylesy to są fajne, powiem ci, takie jest i spokojne. I ten las jest blisko fajny. Naprawdę, naprawdę.
Uważaj. I ona. Poczekaj, Niunia, poczekaj. Spróbujmy ją, zobaczymy, co ona zrobi. No się nie ucieknie. Spokojnie.
Mam zejść z tego?
Nie, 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 nie. Znaczy jest to. Dobra. Nie bój się. Spokojnie. Jakby to zrobić? Nie, poczekaj, może ten koc rozłożyć jeszcze bardziej podwójnie. A, bo ty ją trzymasz, dobra. Bo to chodzi o to, żeby rumby nie robiła. No już, spokojnie. Dobry piesek, dobry. No już. Już. Dobrze. Poczekaj, nie bój się. Dobra. Teoretycznie chyba jak nie widzą, to są...
Tak, tak, tak.
Czekaj, teraz tak, bo... Chcesz tak to zrobić? Czekaj, dobra. Dasz radę? W sensie ciężarowym? Dobra.
Wszystko dobrze. Masz tu łopatę. Ty, a może tak ją zawieziemy? I ją rozplączemy w schronisku.
Dalszy ciąg historii jest taki, że sunia przebywa w schronisku w Warszawie. W tej chwili jest na kwarantannie. Nie wiem, kiedy film się dokładnie pojawi, ale wszystko, mamy nadzieję, będzie dobrze i za jakiś czas sunia będzie do adopcji, czego jej oczywiście życzymy. A Was zapraszamy do następnego odcinka. Przy okazji prosimy o zostawienie komentarza, jeśli podoba Wam się nasza robota. I tyle. Pozdrawiamy serdecznie. Do następnego.